Saganowski! Proszę o gol!
Błaszczykowskiego. Pole karne są Polacy!
Jest! Jest! Jest!
Do niego zagranie na wolne pole, będzie okazja. Piszczek! No mówiłem!
Dołączył do tej akcji Błaszczykowski, szansa i gol!
Milik bardzo ładnie znalazł Błaszczykowskiego. Błaszczykowski gol!
Jest!
Brawo Kuba! jeden zero dla Polski! Grosicki! Jeszcze przepuszczenie! Błaszczykowski! Tak! Tak! Tak!
Jest!
Tak!
Jest!
Tak! Tak! Grosicki wpada w pole karne, będzie okazja i gol! Gol! Jak to się wszystko!
Szybko, za Nimuszem, Rybus, teraz szansa!
Brawo, jest!
Jest!
No i rekordowa sytuacja, ale to za chwilę, na razie szansa!
Jest!
Lewandowski, gol! Robert Lewandowski!
Świderski, Lewandowski, ostry kąt, Lewandowski! Znowu świetna akcja oskrzydlająca tutaj w pole karne. Robert Lewandowski, dwa, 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 dwa do dwóch.
Tak! Tak! Jest! No,